Witam, nazywam się Piotrek i jestem technologiem programistą firmy Yamazaki Mazak. Zapraszam na kolejny odcinek serii Mazak Academy. Zaczynamy! W dzisiejszym odcinku chciałbym Państwu zaprezentować jedno z wielu narzędzi, które w łatwy i przyjazny sposób przyspieszy proces programowania bezpośrednio na maszynie, a mianowicie 3D Assist. Obecnie wiele przedsiębiorstw korzysta z zaawansowanego oprogramowania CAD-CAM w celu generowania programów potrzebnych do wykonania detali. Oczywiście Mazatrol w swoim standardzie obsługuje kod ISO generowany w środowisku CAM. Jednakże moduł 3D Assist został stworzony z myślą, by wykorzystywać modele CAD w skali 1:1 w celu wsparcia programowania dialogowego bezpośrednio w sterowaniu Mazatrol. Po zaimportowaniu modelu w formacie STEP lub Parasolid do Mazatrola możemy przejmować całe kształty lub jego wybraną część zarówno dla operacji tokarskich, jak i frezerskich. Dzięki zaawansowanym funkcjom modułu 3D Assist możemy w łatwy sposób przenieść, obrócić układ współrzędnych, który będzie odniesieniem dla pobieranych wymiarów. Obiekty można w łatwy sposób obracać, przybliżać i przesuwać, co jest przydatne podczas wskazywania punktów odniesienia. Przy pomocy 3D Assist możemy przejmować całe kształty lub jego wybraną część. Wystarczy zaznaczyć linię początkową, a następnie końcową, a nasz moduł automatycznie zaczyta wskazany profil do programu. Oczywiście moduł 3D Assist może służyć do odczytu cech geometrycznych, takich jak odległość między punktami, promień, średnica czy kąt.
W przypadku użycia w programie procesu obróbki punktowej możemy w prosty i szybki sposób przejąć współrzędne wszystkich otworów o tej samej średnicy. Moduł 3D Assist jest bardzo rozbudowany, a jednocześnie czytelny i prosty w swojej obsłudze, dzięki czemu stanowi idealne wsparcie podczas programowania bezpośrednio na maszynie. Zachęcam wszystkich do wypróbowania tej opcji, jak i do oglądania kolejnych odcinków serii Mazak Academy. Jeszcze raz dziękuję za uwagę, do zobaczenia następnym razem.